Anna i Robert Lewandowscy wzięli drugi ślub. Para odnosiła przysięgę małżeńską. Mamy zdjęcia. Anna i Robert Lewandowscy odnowili przysięgę małżeńską. Para zdecydowała się na drugi ślub. Zdjęciami z tego wyjątkowego wydarzenia podzielili się z fanami. Robert i Anna Lewandowscy na ślubnym kobiercu. Robert i Anna Lewandowscy poznali się w czasie, gdy jeden z najpopularniejszych piłkarzy na świecie był na początku swojej drogi zawodowej, grając w drużynie Znicz Pruszków. Pierwsze spotkanie nastąpiło podczas obozu integracyjnego na Mazurach, w którym oboje uczestniczyli. Od tamtej pory para wydaje się być nierozłączna. 6 lat później, w 2013 roku zakochani wypowiedzieli sakramentalne tak, ślubując sobie wierność i uczciwość małżeńską w kościele w Serocku. Wyjątkowe wydarzenie w życiu Lewandowskich. Po 10 latach od tego cudownego wydarzenia, Robert i Anna Lewandowscy zdecydowali się odnowić swoje przyrzeczenia małżeńskie. W swoich mediach społecznościowych zamieścili zdjęcia z przepięknej ceremonii, z których wywnioskować można, że odbyła się ona w Hiszpanii. Piłkarz miał na sobie stylowy kremowy garnitur, do którego włożył sportowe obuwie w podobnym kolorze. Zachwyt wzbudzała jednak przede wszystkim jego żona w zachwycającej koronkowej sukni ślubnej.